W dniach 26 i 27 października 2024 roku na terenie Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbyły się zawody w kolarstwie przełajowym. Niedzielne Mistrzostwa Krajowego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych oraz ogólny wyścig w klasie A zaliczany do Challenge Polskiego Związku Kolarskiego poprzedziło sobotnie ściganie się o Puchar Burmistrza Słubic. Organizatorami zawodów było Krajowe Zrzeszenie Ludowych Zespołów Sportowych w Warszawie, Lubuskie Zrzeszenie Ludowych Zespołów Sportowych w Gorzowie Wielkopolskim oraz Słubicki Ośrodek Sportu i Rekreacji. Natomiast partnerami byli Gmina Słubice oraz Powiat Słubicki. Wyścig został dofinansowany ze środków Ministerstwa Sportu i Turystyki. Na nowej, usianej przeszkodami trasie liczącej 2700 metrów w ciągu 2 dni ścigało się łącznie 400 zawodników. Wśród przybyłych gości nie zabrakło wiceprezesa Krajowego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych, pana Krzysztofa Piaska.
Słubice, generalnie rzecz biorąc, bo o tej miejscowości w tej chwili mówimy, posiada znakomitą bazę sportową umożliwiającą organizację zawodów w różnych dyscyplinach na naprawdę najwyższym poziomie. To po pierwsze. Po drugie, Słubice dysponują całą taką drużyną dobrych działaczy, organizatorów, którzy są w stanie przygotować od strony technicznej tego rodzaju zawody i to, co też jest istotne i ważne, w samych Słubicach i w ich pobliżu są też osoby, które mają uprawnienia sędziowskie. To sprawia, że ogólny koszt organizacji takiej imprezy jest nieco niższy niż w tych miejscach, gdzie jednych z tych trzech czynników występują w jakimś tam określonym, mniejszym zakresie. Jakość tej bazy, jak tutaj mówiliśmy o jubileuszowych igrzyskach, w postaci na przykład znakomitej bieżni, no wręcz prowokuje zawodników do udziału, bo tutaj można bić swoje rekordy i ustanawiać na nowo jest na dużo wyższym poziomie. Także to jest splot czynników, które powodują, że Słubicom bez większego problemu na posiedzeniach Rady Głównej Krajowego Zrzeszenia organizacja takich imprez jest przydzielana. Kolarstwo to jedna z 8 wiodących dyscyplin sportowych w Krajowym Zrzeszeniu.
Przez wiodące dyscypliny rozumiemy te, które w systemie sportu dzieci i młodzieży przynoszą w swoim dorobku więcej niż 60% punktów w systemie tym państwowym właśnie sportu dzieci i młodzieży. Kolarstwo, a przełaje są jednym z elementów, no, są właśnie wśród tych dyscyplin wiodących. I kolarstwo przełajowe służy przygotowaniu do innych zawodów, kolarskich, które się będą odbywały w najbliższej przyszłości. Trzeba jednak tutaj podkreślić, że rok 2024 jest nieco innym niż te poprzednie. Nasze mistrzostwa organizujemy nie jak to tradycyjnie było w miesiącach <clears throat> zimowych, a późno jesiennych. Jest to wynik stosunkowo późnego ogłoszenia konkursów na organizację tych imprez przez ministra sportu i turystyki oraz ich późnego rozstrzygnięcia, co spowodowało, że wiele imprez, które ze szkoleniowego punktu widzenia miały odbyć się w pierwszym półroczu tego roku, no musieliśmy jako Krajowe Zrzeszenie przesunąć, by zabezpieczyć ich finansowanie, do drugiego półrocza. Także to powoduje, że się akurat w końcówce października w Słubicach spotykamy, bo normalnie byłby to prawdopodobnie późny grudzień lub wczesny styczeń. Myślę, że w tym prowadzonym procesie szkolenia nie będzie to miało tak istotnego znaczenia.
Władze Lubuskiego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych reprezentował prezes Zrzeszenia Jan Garliński.
No tutaj dzięki prezesowi SOSiR-u, panu Ryszardowi Chusteckiemu, wspólnie wywalczyliśmy w Warszawie ten wyścig i się dzieje po prostu. Się dzieje. No jest ponad 200 zawodników, jesteśmy zadowoleni, pogoda dopisała, chociaż kolarstwo przełajowe się kojarzy z błotniactwem. Nie ma błota, no ale są młodzi ludzie, łatwo ich zniechęcić, jeżeli za trudne warunki są. Także mi się wydaje, że te warunki, które są akurat to dla tej młodzieży są najlepsze. Trasa jest super, I dostosowana do wieku właśnie większości zawodników, bo to przeważnie jest żacy, młodzicy, młodzież, już taka 16-18 lat, czyli dla nich jest to wzorowa trasa.
Podczas rozgrywania zawodów obecni byli także przedstawiciele władz samorządowych.
To pokazuje tylko i wyłącznie o potencjale naszego stadionu, naszego regionu i pięknych trasach, które możemy tutaj wyznaczyć. Ja też chcę tak przypomnieć, że kolarstwo w Słubicach rozwijało się w latach 80. Przyjeżdżał tutaj przecież i wybitni zawodnicy tutaj próbowali trenować. Było kolarstwo tworzone przez ówczesnego burmistrza i to przetrwało jakoś tak, gdzieś te geny kolarstwa zostały. Także dzisiaj znowu mamy piękną imprezę na pięknym terenie, dzięki wspaniałym ludziom, którzy to organizują, bo to jest chyba najważniejsze, że potencjał tych ludzi, którzy potrafią to zorganizować w sposób perfekcyjny, bo tak jak dzisiaj to obserwujemy, no to jest perfekcyjna impreza i tylko należy im się podziękowania i wszystkim zawodnikom, że przyjechali w takich wolnych chwilach, w takim miało być zimno, jest cieplutko, piękne słońce, więc tylko im pogratulować wyników, pogratulować tego, że im się chce, że odeszli od komputerów, od tabletów, od telefonów, przyjechali, żeby pokazać, potrenować i żeby sami odpocząć w takim dobrym towarzystwie i w dobrym gronie.
Ja myślę, że Słubice od wielu lat mają tutaj doświadczenia w tego typu zawodach przełajowych. O ile wiem, tutaj nawet z regionu są kluby sportowe, które miały w swoim gronie, o ile nie mylę się, nawet mistrza Europy czy świata, a więc są te tradycje. Ja powiem tak, że ten obiekt jest wspaniały. Dzisiaj w ogóle pogoda dopisuje, także cieszyć się należy, jak ci ludzie sobie fajnie rywalizują w tej atmosferze na pięknych obiektach Osiru Słubickiego. Bardzo miła impreza.
Dyrektor zawodów i jednocześnie twórca tegorocznej trasy przełajów Piotr Zalisz nie krył zadowolenia z przebiegu zawodów.
Frekwencja dopisuje, jest bardzo dużo zawodników. Pierwsza grupa już pojechała, za chwilę będziemy mieli dekoracje amatorów, mastersów, młodzików. Wyścig kategorii B, tak, startujemy w różnych kategoriach. Jutro tak samo jest wyścig ogólny kategorii B i wśród zawodników wyłonimy też najlepszych Krajowego Związku LZS zawodników. Ogólnie odbiór jest bardzo pozytywny, tym bardziej, że bardziej skupiliśmy się w tych zawodach na młodzieży, na dzieciach, na juniorach, na młodzikach i przede wszystkim pod nich tę trasę robiliśmy. Też nie chcemy tak młodych zawodników dożynać na tych wielkich górach, tylko niech potrenują tutaj technikę. Ogólnie bardzo dobrze przyjęta jest trasa z ewentualnymi modyfikacjami na przyszłość. Ze wschodu Polski przyjechało dużo zespołów, Toruń, Ściana Wschodnia, także jesteśmy zadowoleni z frekwencji.
Podsumowania imprezy dokonał prezes Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji pan Ryszard Chustecki.
Ja powiem wprost, że po prostu załoga Słubickiego Ośrodka Sportu jest bardzo aktywna, czego dowodem jest cały kalendarz imprez sportowych, który realizujemy od lat. Natomiast dzisiejsze Mistrzostwa Polski Krajowego Zrzeszenia Ludowe zespoły sportowe są taką dla nas kolejną nagrodą, że możemy zrobić imprezę mistrzowską w Słubicach, w takim małym mieście jak Słubice, ale z wielką pompą, tak? Bo co by nie mówić, bardzo liczna grupa startujących zawodniczek i zawodników. To jest zawsze dla nas taka nagroda, bo im więcej startujących, tym nas to bardzo cieszy. Bardzo dobrze jest przygotowana trasa. Tutaj też dziękujemy dzierżawcy pola golfowego, że pozwolił nam na to, żeby wejść na pole i 2 dni po prostu samo pole zablokować. Ale wielka radość młodych ludzi, którzy właśnie tutaj walczą o rangę mistrza Polski Krajowego Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe w tej dyscyplinie sportu. I jeszcze oprócz tego cieszy fakt, że poprzez organizację tego typu wydarzeń, a w tym momencie Mistrzostw Polski w kolarstwie, promujemy naszych zawodników słubickich, którzy mają okazję spotkania się tutaj na miejscu, w Słubicach z innymi rówieśnikami. Reasumując, ja jestem bardzo wdzięczny, jestem wszystkim po prostu, którzy nam jako Słubickiemu Ośrodkowi Sportu pomagali przy organizacji, a tych osób jest naprawdę dużo, bo jak wspomniałem, są to zawody zorganizowane w sposób profesjonalny, z obsługą komputerową, z doświadczonymi ludźmi, którzy robią. Natomiast na koniec chciałbym po prostu powiedzieć jedno słowo dziękuję dla kolegi Piotra Zalisza, bo praktycznie to jest jego największa zasługa, jego zaangażowanie, jego doświadczenie w tej dyscyplinie sportu, którą Piotr kocha. Także ja Piotrowi dziękuję, ale i też dziękuję wszystkim kolegom, współpracownikom Słubickiego Ośrodka Sportu za to, że profesjonalnieśmy po prostu podeszli do zadania i to zadanie w moim odczuciu i w opinii po prostu trenerów, działaczy, uważam, że to wydarzenie zostało zrobione znowu w sposób profesjonalny.
Dekoracjom najlepszych zawodników i zawodniczek w poszczególnych kategoriach towarzyszyły tradycyjne fanfary. Były medale, puchary, pamiątkowe gadżety oraz gratyfikacje finansowe. Szczegółowe wyniki zawodów znajdują się na stronie www.wynikizawodow.eu.